Witajcie, tu Domin z onthebike kropka com. Nauczyliście się już z całą pewnością ustawiać sag w waszych amortyzatorach, pora więc na kolejną regulację. Tym razem tłumienie powrotu, tudzież tłumienie odbicia, czyli druga z najważniejszych regulacji naszej amortyzacji. Co to takiego tłumienie powrotu? Nic innego jak regulacja, która pozwala nam ustawić prędkość, z jaką amortyzator po ugięciu będzie się prostował. Nie mylmy tego z tłumieniem kompresji. Tłumienie powrotu działa w momencie, w którym amortyzator od ugięcia prostuje się do pełnej długości skoku. Tłumienie powrotu ma kolosalny wpływ na działanie całego zawieszenia, tym samym na skręcanie, na hamowanie, na ogólną kontrolę nad rowerem. Niepoprawnie wyregulowane nawet z najlepszej maszyny zrobi totalnie kiepski pojazd. Próżno szukać tej regulacji w najtańszych amortyzatorach, tam z reguły producenci stosują tłumienie cierne. Polega to generalnie na tarciu wewnętrznych goleni w uszczelkach, tudzież na montowaniu do wnętrza sprężyny stalowej podłużnego elastomeru, który poza tym, że zapobiega dobiciu, jednocześnie wytwarza także tarcie wewnątrz sprężyny. Półka średnia amortyzatorów praktycznie w każdym modelu oferuje już taką regulację. Często będzie to jedyny regulator, jaki znajdziecie w swoim amortyzatorze. Najczęściej regulator w kolorze czerwonym, z reguły oznakowany jako rebound, czyli odbicie. Umieszczenie tego regulatora tu już zależy od waszego amortyzatora, od modelu, bądź to na koronie u góry na jednej z goleni, bądź od spodu goleni. Tutaj musicie zerknąć do manuala, bądź po prostu przyjrzeć się waszemu amortyzatorowi. Z całą pewnością, jeśli macie taką regulację, to bez problemu znajdziecie. Podstawowa zasada, jeśli macie fulla, zaczynamy regulację zawsze od przedniego amortyzatora. Jeśli macie hardtaila, no nie ma problemu, regulujemy tylko, tylko przód. Ważna rzecz w przypadku roweru z pełną amortyzacją. Podstawowa zasada jest taka, że ustawiamy amortyzację w taki sposób, aby przód i tył działał w podobny, w podobny sposób. To znaczy uginał się na przeszkodzie z podobną prędkością, uginał się na przeszkodzie na podobną głębokość i jednocześnie, co bardzo ważne, zwracał do pełnego skoku z podobną prędkością. Właśnie na ten parametr wpływ ma tłumienie odbicia. Nie da się tego ustawić na sucho. W domu możemy osiągnąć co najwyżej punkt wyjściowy.
Do prawidłowego ustawienia tłumienia powrotu konieczny jest jakiś odcinek testowy, na którym będziemy mogli sobie w praktyce sprawdzić działanie tej regulacji. Idealnie jeśli znajdziecie taki, gdzie będzie zarówno sekcja szybko następujących po sobie przeszkód, na przykład korzeni, jak i sekcja, gdzie przeszkody będą następowały w pewnej odległości od siebie, czyli będą to takie typowe garby. Można się tu posłużyć chociażby leśną drogą z łagodnymi dziurami wyjeżdżonymi przez samochody. Jak działa regulator tłumienia odbicia? Oczywiście podobnie jak większość regulatorów, najczęściej w prawo kręcąc dodajemy tłumienia, czyli amortyzator pracuje wolniej, będzie się wolniej prostował, w lewo odejmujemy tłumienia, czyli amortyzator będzie się prostował szybciej. Najczęściej na pokrętle znajdziecie oznaczenie, bądź to będzie plus minus. RockShox stosuje oznaczenie obrazkowe. Z jednej strony mamy zająca, z drugiej żółwia. Nie trudno się domyśleć, kręcąc w stronę oznaczoną zającem, tłumienie będzie malało i amortyzator będzie pracował szybciej. Kręcąc w drugą stronę analogicznie na oznaczeniu żółwia, amortyzator będzie pracował wolniej, czyli tłumienie będzie się zwiększało. Przejdźmy może do samej regulacji.
Na początku sprawdźmy, jak działa sama regulacja tłumienia. Odkręcam regulator zupełnie w lewo, czyli na minimum, zaciskam hamulec, widać, że amortyzator pracuje bardzo szybko, szybko się prostuje. Teraz drugie skrajne położenie, maksimum tłumienia. Dokręcam regulator do końca. Ponowna próba. Widać, że tłumienie działa, amortyzator prostuje się dużo, dużo wolniej. Aby uzyskać dobry punkt wyjścia, na początek warto znaleźć takie ustawienie tłumienia, by po szybkim ugięciu amortyzatora i puszczeniu kierownicy koło nie podskakiwało nad podłoże. Odkręcam tłumienie w amortyzatorze, przyciskam gwałtownie kierownicę. Jak widzicie, koło odskakuje od podłoża. Dokładam delikatnie tłumienia. Jeszcze za mało, jeszcze troszeczkę podkręcamy. No, prawie dobrze. Jeszcze może jedno kliknięcie. I takie ustawienie możemy uznać za optymalne. Koło nie odrywa się od podłoża. Z powodzeniem możemy zacząć próby na trasie właśnie z takim tłumieniem.
Podobnie jak przedni widelec ustawiamy oczywiście zawieszenie tylnego koła. W analogiczny sposób regulując tłumienie powrotu w damperze w waszym rowerze.
Tak jak wspominałem wcześniej, staramy się osiągnąć podobną pracę zawieszenia tylnego koła jak zawieszenia przodu. Jest to bardzo istotne, wpływa na, na prowadzenie roweru. Możecie zrobić tutaj prosty eksperyment, przejeżdżając swój odcinek testowy na najmniejszym tłumieniu oraz na zupełnie skręconym damperze. Przekonacie się, jakie są różnice. Zobaczycie na pewno, że mocno stłumiony damper będzie bardzo źle pracował na sekcji szybkich przeszkód. Natomiast w drugą stronę, jeśli tłumienie będzie zupełnie odkręcone, nie będzie go prawie wcale i wjedziecie na garby, przekonacie się, że wyjeżdżając na przykład z dołka bądź pokonując jakiś garb, tylne koło będzie Was wybijać lekko w górę. Generalnie zbyt małe tłumienie powoduje efekt wybijania roweru na kolejnych przeszkodach, zbyt duże będzie powodowało zapadanie się amortyzacji na serii szybko następujących przeszkód z prozaicznej przyczyny. No po prostu amortyzator nie zdąży się wyprostować do końca przed najazdem na kolejną przeszkodę. To będzie powodowało uczucie zmniejszania się skoku amortyzacji i utwardzania zawieszenia. Przetłumiony rower też nie jest dobry. Nie da się znaleźć złotego środka na każde warunki. Tutaj trzeba eksperymentu, trzeba trochę doświadczenia, aby poprawnie wyregulować tłumienie powrotu. Warto popróbować samodzielnie, bądź na odcinku testowym, bądź po prostu jadąc na jakąś wycieczkę, pokręcić trochę pokrętłem, zobaczyć, jaki ma ono wpływ na pracę amortyzacji. Ja na przykład jeżdżąc po okolicznych lasach czy na górskich szlakach z reguły stosuję jak najmniejsze tłumienie. Oczywiście takie, które nie będzie powodowało jeszcze wybijania, jednak jak najmniejsze, tak aby amortyzacja pracowała dość szybko, ale kiedy na przykład wjeżdżam choćby na single track pod Smerkiem, gdzie mamy serię garbów, przeszkód następujących w pewnej odległości od siebie, dość łagodnych przeszkód, natychmiast podkręcam tłumienie, natychmiast zwiększam tłumienie zarówno w widelcu, jak i w damperze, aby zapobiegać właśnie wybijaniu na szczytach przeszkód. Oczywiście działa to też w drugą stronę, kiedy kończę tam jazdę i wyjeżdżam po, z powrotem na, na górskie szlaki i natychmiast wracam z tłumieniem do poprzedniego ustawienia, odkręcając je, pozwalając amortyzacji na dużo szybszą, na dużo szybszą pracę.
Jeżeli jeździcie najczęściej w terenie o podobnej charakterystyce, to raz ustawione poprawnie tłumienie będzie spełniało swoje zadanie i będzie się sprawdzało, nie trzeba tutaj specjalnie regulatorem kręcić. Jeśli natomiast charakter trasy, na którą się wybieracie, jest inny od tego, po jakich jeździcie zazwyczaj, bądź też diametralnie zmienia się podczas wycieczki, warto trochę ruszyć pokrętłem, warto sprawdzić, co będzie się działo, bo może się okazać, że da się wykrzesać o wiele więcej z waszej amortyzacji. Po kilku takich próbach z całą pewnością dojdziecie do takiej wprawy, że będziecie w stanie dopasowywać działanie tłumienia powrotu do panujących warunków bez specjalnych eksperymentów. Będziecie dobrze wiedzieć, czy w danym momencie należy regulator delikatnie odkręcić, czy, czy delikatnie dołożyć tłumienia powrotu. Zachęcam Was do eksperymentowania i do robienia prób, bo naprawdę nawet z kiepsko jeżdżącego roweru po poprawnym wyregulowaniu tłumienia powrotu możecie zrobić całkiem fajną maszynę. Wszystko na dziś. Zapraszam do zabawy z amortyzacją i do zobaczenia kolejnym razem.